Osipo! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja.
Fuck,
Dzisiaj rozpoczynamy kolejny, no chciałem powiedzieć kolejny odcinek, a wręcz wznawiamy serię grania w grę Counter-Strike Global Offensive.
Very bad.
Słuchajcie kochani, już dawno nie grałem w C S a, więc wybaczcie, jeżeli mój poziom gry nie będzie jakoś zbyt wysoki. O, panie! Dobra, bomb drop.
Short one ten H P.
O, idź pan, idź pan! Ej, Marian! No i patrzcie, jaki ciul się tutaj zblokuje i próbujcie później wygrać. Okej. Pierwszy frag jak na razie, wcześniej mi coś tam lagowało. Lagowało mi, ale... Oj kurde.
O, să mă cac în el. Uh,
Cholera jasna. We've got some big problem, my friend! Ktoś tu może przyjść. Muszę obserwować tunel oraz...
long, long. You see? No, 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 no. No, no, it's A V P. No. Stay. Playtime, playtime.
Taki. Ciszę, ciszę, ciszę. Nie słyszę, może się skrada, może wziął już bombę. Coś tu jest. Kurde. Jest! Załatwiony! <laughs> Ale spokojnie, to nie macie jeszcze co. Kurde! Ej, dorwała mnie A W P i tak to się...
No problem.
Sorry guys, sorry guys.
No problem, guys. No problem.
No problem.
Ale spokojnie wygrywamy. Zabiłem trzech, odbijamy sobie statystyki, bo tam wcześniej, no nie poszło mi najlepiej, ale co tam było, to było, a teraz się pniemy do góry prościutko. Trzeba wbić szybciutko na jakąś fajną pozycję. Śmigniemy sobie longiem. O nie, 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 panowie, w trzech tutaj to my nie pójdziemy, to to bez sensu jest. Tak to nie. Macie tam smoka, żryjcie go. Okej, info, info. A ktoś tu jest! I już jest trupem!
No, no, no.
Okej, został jeszcze jeden.
Oh my fucking god, go! Nice, very nice.
No i cóż, tak to właśnie poszło.
I'm pro with uh, X M.
Good job.
Nice.
Więc na razie sympatycznie sobie tutaj wygrywamy. Okej, dobra, ja wezmę sobie auga. Lubię strzelać tej broni, <laughs> he. Jest dobra. W międzyczasie łyknę sobie specjalnego napoju. Mm. Patrzcie, jaki kubek. O kurwa, wylało mi się. Trudno. Życie. Dobra, po powróćmy do bitwy.
Ło! They coming mid, mid, mid! Aaaa! Cholera jasna. <laughs> Okej. Zobaczymy, czy odrobią. Wydaje mi się, że dają sobie radę. Babę poszli. A jednak A. Ohoho. Piękny headshot. Jej, asysta chociaż! Mamy asystę. Runda nie poszła stricte aż tak na marne, ale nie podoba mi się ta przedostatnia pozycja. Tu trzeba szybko wejść na jakąś wyższą, ładniejszą.
Very nice.
Okej.
Good job.
No dobrze, dobrze, dobrze. Okej, okej, okej. Bla, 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 bla.
What the fuck, băieți au doi bots. <laughs> Guys have, have two
Нет!
Okej.
bots.
O, mają dwóch botów.
Very nice game.
Uhu, no to prawdopodobnie będzie teraz bardzo, bardzo łatwo. Ale kto wie, być może jeszcze przyjdą tutaj. Wątpię, żeby się aż tak bardzo <laughs> zdenerwowali i zdemotywowali, że już nie wygrają. Czy ktoś leci B? Chyba nikt. Chyba nie! Tu próżno szukaj wrogów. Natomiast nam idzie. Dobra, bot. I poszło dwóch. Jeszcze mamy jednego frajera. Fajnie poszło, fajnie, fajnie. No ale prosto, prosto troszeczkę. No tam mamy dwóch botów, no to. Cóż. Prawdopodobnie mecz nie będzie jakimś wielkim wyzwaniem.
Să mor eu, bă, băieți de rup cu ăsta, cu X M-ul.
Okej. Szczerze mówiąc, wolałbym się zamienić i grać terrorystami, no ale na razie musimy to jeszcze przeżyć.
Eram până acum A F K și da.
Też wam powiem, więc dzisiaj niezły film dostaniecie o tematyce właśnie C S A u mnie na kanał. Myślę, że wam się spodoba, zwłaszcza wszystkim fanom. <laughs> Naprawdę, bo dlatego nie wrzuc... They coming B. I hear B. B tunnel.
Okay.
Taka.
Mid, mid, mid.
Mać! Nie! <laughs> Kurde! Jakby jeszcze ich tak dobić, to byłoby fajnie.
Ter, uh,
<laughs> No ale patrzcie, już się pniemy ładnie do góry.
good job.
Więc jest, jest spoko, a tam wrócił jeden, więc już mają tylko jednego bota. Powiedzmy, że mamy mecza już teraz wyrównanego. Łoki, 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 co by sobie tutaj kupić?
I take nigga.
S-au conectat, au doar robot.
Jak mnie to denerwuje, że tutaj M cztery dla antyterrorystów kosztuje trzy tysiące sto, a A K czterdzieści siedem, który jest lepszy, w terrorystach kosztuje dwa tysiące siedemset.
Nu-i bai, îi batem cu tot. Cu playerul ăla, cu prost, care are unul cu doi cu nouă.
To jest niesprawiedliwe, ej! Info guys, where they are?
Sorry, sorry, man, sorry.
Ja też chcę ich zabić. Wow! Trup. Hmm. A, no na plecach mi się <laughs> schował, co za cymbał. Jak go zauważyłem w ostatnim momencie i taki, wiecie, miałem załamanie. Zaraz, czy to terrorysta? Nie, to, to jest przeciwnik. No właśnie. Zabrakło tego takiego, ach, tej iskry takiej. No dobra, trzecia pozycja, nie ma źle, pchniemy się do góry. Jak muszę kupić to gówniane P dziewięćdziesiąt? Tak nic lepszego nie ma, szczerze mówiąc. A ze snajperki nie umiem jeszcze aż tak dobrze strzelać, więc nie będę kozaczyć. Albo byście, byście popłakali się, jakbym, jakbyście zobaczyli, jakbym strzelał ze snajperki.
Oh my god, uh, three mid. It's middle. Mid to B.
No, proszę.
Can you?
Tu się zczaił. Nie ma teraz pojęcia.
One, one, see, uh, one in, uh, T-spawn.
Nie ma pojęcia, że tutaj jest. Szybko, szybko, szybko. Kurde! Ty! Wariacie! To był mój frag!
He's big. Nice.
Okej. No i tak, tak to się właśnie skończyło, że mi, że mi zajebali fraga.
In B, in B.
Złodzieje, oddajcie mi mego fraga! Dobra, o, fajne, fajne, fajną broń przynajmniej. S G pięćdziesiąt trzy. Jest bardzo, bardzo dobre. pięćset pięćdziesiąt trzy, przepraszam. Ha, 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 ha. Dobra, uzbroimy się w granaty, weźmiemy sobie dwie berety. No i cóż, pójdziemy sobie na B. I go B. Pójdziemy sobie na B i z B ja próbuję, będę próbować ich wystrzelać. Dobrze, kochani. <laughs> Ale dostał.
Fuck!
O kurwa.
Nu mai sta pe mid.
I think B. It's B.
Yeah, baby.
Chyba B. Nie, kurde! Bomb is B, guys.
B, B, B.
Co za wariat wziął, wyskoczył i mnie zastrzelił.
Trzeba troszeczkę nadrobić tutaj yy, umiejętności.
One mid.
Czy nadrobić umiejętności. Miałem na myśli to, że muszę się jeszcze, wiecie, tak wczuć bardziej w rozgrywkę, żeby to wszystko fajnie zaczęło tak. Jaj, bo kiedyś naprawdę dużo grałem w C S A. A statystyki z niektórych meczy by zadziwiły niejednego. No, bez przesady, <laughs> oczywiście mówię to takim, wiecie, akcencie takim stricte for fun gamingowym. Nie jakieś tam zawody czy coś. No, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Okej. Dobra, M cztery. Granaciki. I okej, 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 gdzie śmigamy? I go long.
Oi, bă, frate, ce repede termină meciul ăsta să mor eu.
No nie, no co wy to, to dobre, już się cofnął. Edmund. Masz flesia! Ja myślę, że tu nikt nie pójdzie. Nikt tu nie pójdzie. Please info, guys.
A clear.
Dobra.
Oh my fucking god, one uh, short, very low.
Bomb city, bomb drop city.
ten H P. One short, ten H P.
Uh, two tunnel.
No,
Oh my fucking god, man, he have ten H P.
One tunnel.
State bomb. Back. Yes.
Ce ai zis? Ai zis ceva?
Yes, yes. No, no, no.
Uwaga.
Good.
One A V P. Here, here.
Uwaga. Kochani, są emocje. Zagrać na czas. Dobrze, nie słyszę. Jest!
Very nice.
<laughs> Thank you, bro. Załatwiliśmy, więc kochani, pniemy się do góry, pniemy się do góry. Może się uda wejść na przedostatnie miejsce, byłoby dość sympatycznie. A musimy zdobyć dziesięć punktów, czyli wystarczyłoby zabić jeszcze z trzech, czterech, trzech przeciwników, wydaje mi się, i bylibyśmy bardzo blisko. No, zobaczymy, zobaczymy, postaramy się. Okej. <laughs> Polecimy B. Może polecą B od, od razu.
One mid. With up.
To bym jak miał ich wtedy fajnie na celowniku. Mam zajebistą broń do tego. Please info. Masz!
<laughs> Exact acolo, exact atunci trebuia să încarci.
Fuck, long!
Łożesz mnie.
Very nice.
Wow! <laughs> Okej, udało nam się załatwić.
Good job.
Nice. Să mor, am făcut două kill-uri cu același, cu aceeași incendiară.
Nie, kałaszek, mój kałaszek, kocham kałacha. Dobra, teraz będzie fajnie. Kałachem to ja mogę zrobić wszystko. Dobra. Jest tak, no trzecia pozycja, ale zaraz, zaraz, zaraz. No kurde, on ma... Kurde, znaczy, aha, ma tylko cztery zgony. No i dwie gwiazdki. Okej. Może mieć taką pozycję. Dobrze, może się uda go przebić, jak się nie uda, no trudno, myślę, że nie zakończy się ten mecz jakoś bezwstydnie. Siary nie będzie. Pamiętajcie, że to taki, wiecie, pierwszy mecz po przerwie. Dość długiej. No nie wiem, czy to był taki dobry... <laughs> To był dobry pomysł.
Iar că din incendiară. Nu înțeleg asta, așa de bonus.
Ce slab.
Wypierdzielać.
B R B, mă duc repede. Eu m-am băgat direct cu laptop, nici m-am schimbat.
Jeszcze dwóch.
M-am dus cu chiră și am venit.
Tu są. Jest City. Jest City. Na, na sto procent siedzi gdzieś tu. What the fuck? Tunnel, tunnel B. Lower tunnel. Last lower tunnel.
Ok, man.
Vezi că e în tunnel.
Ok.
Bă, tu nu ai văzut la ușă.
Siedzi tam jeszcze? Wydaje mi się, że wybiegł. Wybieg, wybieg, wybieg. O nie, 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 zrobiło się dość nieciekawie, ale no chyba S G pięćset pięćdziesiąt trzy, dlatego tak mnie łatwo zdjął. Ja mu też ładnie wysadził tutaj heada. Zobaczcie, cztery punkty, cztery punkty brakuje od tego, aby wejść na przedostatnią pozycję. Kochani, to jest do zrobienia. Mamy dwie rundy na to. Ahaha, w tym wypadku nawet prawdopodobnie trzy rundy.
Sorry, guys, sorry.
No problem.
No ale wiecie, on też będzie grać. <laughs> Czy go przebije, czy nie? No pożyjemy, zobaczymy. Byłoby fajnie, byłoby fajnie. Okej, zmianka drużyn. Hi, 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 hi. Okej. Let's go rush short. What do you think, guys?
Okay.
Chodźmy, chodźmy shortem. Chodźmy shortem, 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 shortem. Zraszujmy shorta! Zraszujmy!
Ok, guys, win this match.
Zraszujmy shorta. Shortem, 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 panowie. Eee! No co to było? Wypierdoliłem mu pół magazynku w głowę.
I się skończyło na asyście.
One mid low.
Ja chcę, żeby...
Very low.
O!
One more long, very low.
Niech on zginie.
One more long, very low.
Nimpi, zgiń. Zgiń, nie zabijaj.
twenty H P.
Zgiń, nie zabijaj. <laughs> Proszę, zgiń, nie zabijaj.
Nice. And one in uh, lower C
One middle.
Albo po prostu zostaw yy, koledze tam z dołu, żeby zabił kogoś innego.
mid.
Nie zabijaj. Jest! Nie zabił. Wiem, trochę chamsko <laughs> się,
Oh my
Oh.
się cieszyć z nieszczęścia kolegi z drużyny, ale w tym wypadku mamy szansę na to, aby po prostu...
fucking god! He don't have defuse, but have time.
He have time. No właśnie.
Fuck.
No problem, <laughs> win this match.
<laughs> Wygramy, wygramy go, kochani, bez problemu. No, trochę Bida Edition w tym <laughs> wypadku, w naszym wyposażeniu ekwipun ekwipunku. Bida Edition, <laughs> zawsze mnie to śmieszy. Ale dobra, no. Ja bym proponował Rush B. No ale dobra. <laughs> Możemy pójść longiem, gdzie dostaniemy pewnie po dupie. Albo pójść shortem, gdzie ich zabiję.
Good.
<laughs> Niciunul n-a putut să scoate din killer. Oh my fucking god! This two T spawn, two T spawn, man.
A V P on A. Go B.
Two T, two in spawn.
O cholera.
One low.
No tutaj dwóch na spawnie. Uważajmy, uważajmy. Cholera. Dobra.
Nice.
Gdzie idzie? Jest tu. Co jest? Co to za lag? Macie dziwki!
Very good.
Proszę bardzo!
Very nice.
Thank you guys. Proszę bardzo, wbiliśmy, kochani, na przed, na drugie miejsce. Teraz, <laughs> żebyśmy to tylko utrzymali. Jest nieźle. Zobaczcie, ja tak wtedy nie komentuję tą rozgrywkę, ale zrozumcie, trzeba się skupić w sensie. Dobrze. Okej, okej, okej. Pójdziemy sobie teraz gdzieś tutaj.
Okej. Uwaga, uwaga, uwaga. Oj, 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 co to za lagi cholerne. Wow! Motherfucker! <laughs> Ja chcę jeszcze raz!
O să că uite, i-a dat cam în perete.
Sorry for flame.
No problem.
Trochę go przysmażyłem, no. Dobra, ostatni jest gdzieś tam, to pewnie go już zabiją. Chyba, chyba, że, że czekajcie, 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 czekajcie. Chodź, tu jest na szorcie. No wiesz mnie, co za szmociorz.
Good job.
Prawie mi się go udało. Dobra, jest duża szansa na to, że utrzymamy jednak tą drugą pozycję. Co mnie będzie naprawdę cieszyć, weźmiemy sobie S G pięćset pięćdziesiąt trzy, bo to prawdopodobnie już ostatni mecz tejże rundy. Oki, emocje, emocje sięgają zenitu. Thank you for bomb. Okej. Ja spróbuję zaplantować bomba i spróbuję to wyjebać tu. Użyję swojego genjutsu do przewidywania ruchów mego przeciwnika!
Long, long, guys, long.
Życie.
Hello.
Kurwa, i ten Limpy jeszcze z tą pepeszką <laughs> wbił mi na pierwsze miejsce.
Left.
Nice.
Dobra, ale Limpy is dead.
And we go.
M I C you, zabij go, zabij go, zabij go i kończmy to.
Ia în stânga aici. Nu acolo, în stânga, în stânga, în stânga.
Yeah.
Nie! On to przegra, on to przejebie.
Scoate arma, arma, arma.
Przejebie to.
Du-te pe el că-i low.
Last. Go kill him.
Good job!
J J.
G G W P.
Pre-fire, guys, pre-fire.
Okej, fantastycznie, kochani, no cóż, udało nam się zakończyć mecza, fajnie na drugiej pozycji, myślę, że nie ma źle, jeżeli więcej będę grać, to myślę, że skill będzie wchodzić na jeszcze wyższe pozycje.
Mai joci?
Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną dzisiaj.
Da.
Cóż, jeżeli nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to śmiało kopnijcie mi suba, abyście otrzymywali na bieżąco informacje o nowo przesłanych filmów.
Ok, mă mă piși.
Zapraszam serdecznie również do szerokiej dyskusji w komentarzach, a ja tymczasem czekam już na kolejną ważną misję ninja. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Osipo!